Do tego co zawsze. Cóż to za zdarzenia historyczne nas tutaj spędziły? Co leży u podstaw tego zamieszania, którym jest w Polsce kolagen jako zjawisko, już co tu wiele gadać, to już jest zjawisko, to już jest ruch społeczny, to już jest moda, to jest temat w autobusach, w lokalach, na przyjęciach rodzinnych i w machu, ale też w zacniejszych miejscach. Historia zaczyna się, proszę Państwa, tak naprawdę głębiej niż my mówiliśmy dotąd. Historia zaczyna się już w latach siedemdziesiątych. To w latach siedemdziesiątych w Polsce, a mówiąc dokładniej w P R L u, w którym mało co dobrego było, jak twierdzą krytycy, powstała nader silna polska szkoła biochemiczna. Na sali jest mnóstwo osób z siwizną na skroniach, a nawet widzę dwie panie w wieku późnej wiosny. I te osoby świetnie pamiętają, kiedyśmy to bali się w Polsce, że będziemy mieli w kiełbasie albo w kurczakach kryla. Kiedy mieliśmy ratować świat przed głodem poprzez pozyskiwanie z bezbrzeżnych zapasów białka, które znajdują się w krylu antarktycznym, taki właśnie pokarm. I mieliśmy nawet statek badawczy, nazywał się profesor Siedlecki. Ja byłem na tym statku, pamiętam go. Ten statek pływał wokół Antarktydy. Nasi biochemicy, naukowcy łowili tam kryla. I z tego kryla mieliśmy robić sobie jedzonko i wszyscy się obawiali, że będziemy mieli krylowe kiełbaski. Nic takiego się nie stało. W międzyczasie opracowano takie metody uprawy roślin, że polska metoda na ratowanie świata przed głodem okazała się nikomu niepotrzebna. Z tym krylem też nie było tak prosto. Oddzielenie części chitynowych od kryla nie było takie proste. No i skończyło się to tym, jak to zazwyczaj, że profesor Siedlecki poszedł na żyletki, a z niezłych pomysłów nie zostało nic. Proszę Państwa, no nie do końca nic. Zostało sześćdziesięciu absolwentów biochemii, biochemii ze specjalizacją białek organizmów wodnych, z której to sześćdziesiątki dwanaście osób zrobiło profesurę i ci ludzie poczuli się nagle w końcu lat siedemdziesiątych, na początku osiemdziesiątych nikomu niepotrzebni. I oddajmy im pewną sprawiedliwość. Mało w Polsce dziedzin nauki w tamtym okresie mogło się czymś poszczycić. Ja mam zawsze problem, kiedy rozmawiam o wielkim wynalazku chemicznym, jak nie patrzeć. Mam zawsze problem z obcokrajowcami, bo oni mówią chemia w Polsce, biochemia, a cóż to Polacy wnieśli do chemii? I zauważcie Państwo, poza nazwiskiem Ignacego Łukasiewicza, ale przecież to dziewiętnasty wiek, który rafinował ropę, nie za bardzo jest jakie nazwisko wymienić.
No ale mamy ten epizod z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy w Polsce dorobiliśmy się niezłej kadry biochemików. Ci ludzie, jak mówiłem, nie mieli swojego miejsca w życiu. Oni zaczęli kombinować, oni mieli ogromną wiedzę i ogromne doświadczenie już. To oni, ja rzucę trzema nazwiskami, profesor Kołodziejska, profesor Sadowska i doktor Skrocki, już w latach osiemdziesiątych wydobyli ze skór rybich kolagen. Przy czym ideą ich wówczas było raczej zdobycie zaplecza biotechnologicznego do produkcji na przykład żelatyny w ilościach nieprzebranych. Nie myśleli, nie myśleli absolutnie o żadnej kosmetyce. Proszę Państwa, tak na marginesie to jest piękny wynalazek, którego nie wykorzystujemy. My mamy technologię pozwalającą uzyskać dziesiątki, setki ton żelatyny spożywczej z odpadu przetwórstwa rybnego, czyli z surowca za darmo, nie, surowca, za który trzeba płacić go utylizując, że tak powiem. A mając tę możliwość, Polska sprowadza żelatynę poprzez firmy na przykład takie jak pan Grabek, o, mieliśmy taką aferę żelatynową w Polsce, a po aferze z B S E żelatynę świńską sprowadzamy z zagranicy, będąc jednym z większych producentów trzody chlewnej na świecie. To jest parodia. Mamy doskonałą w Polsce zdolność niewykorzystywania swojego potencjału. Ale błądzę w dygresji. Idźmy do rzeczy. Kochani Państwo, wydobycie kolagenu ze skór rybich nie miało żadnego ukierunkowania jeszcze wtedy. Niemniej zrobili to Polacy i pamiętajcie o tym zawsze w rozmowach na ten temat. Pierwsi zrobili to Polacy na świecie. Po dziś dzień jesteśmy absolutną potęgą w tym temacie. Nikt nie przebił polskiej myśli technicznej, jeżeli chodzi o pozyskiwanie białek ze skór rybich. I na Politechnice Gdańskiej ten kolagen w latach dziewięćdziesiątych już był używany no, naukowo do rozmaitych celów. Potem pojawia się ośrodek również gdański, ośrodek konkurujący, nazwijmy to, na Gdańskim Uniwersytecie. Ja dziękuję za ten telefon. Pierwszy raz od miesiąca nie wyłączyłem we własnym sygnału, a to by dopiero było, gdyby mój zaczął dzwonić. Ale to tylko nam się dwój, dwójce zdarzyło, nic więcej już, prawda? Proszę Państwa, okej. No więc idźmy do trzona historii. W końcówce lat dziewięćdziesiątych Katedra Biochemii Uniwersytetu Gdańskiego, uczelni sąsiadującej z Polibudą, dostała od dotacji, dostała dotację rządową śmiesznej wysokości, odpowiednich dzisiejszych dwudziestu tysięcy złotych. I wiecie, co wymyślił jakiś urzędnik, który tę dotację tam przekazał? Że ci panowie wynajdą chorobę z grupy kolagenoz, która będzie atakowała wyłącznie białka rakowe. Czyli dla odmiany będziemy ratować świat przed nowotworem.
Nie wynaleziono choroby, nie wyhodowano choroby z grupy kolagenoz, która mogłaby atakować wyłącznie komórki rakowe. Natomiast jak to bywa w Polsce, na fuchę po pracy, profesor chemii Józef Przybylski wraz ze swoją ekipą, proszę Państwa, metodą prób i błędów przefiltrował kolagen pozyskiwany ze skór rybich w sposób taki, że po zakończonej operacji filtracji, emulgacji ten produkt zachowywał strukturę heliczną, helistyczną, spiralną, mówiąc potocznie.